Dzień dobry Państwu, Bojko Natalia z tej strony, kierownik działu analiz Finmex. Zapraszam do naszej porannej analizy. Wczorajsze posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej w dużej mierze otworzyło trochę oczy inwestorom na pewien element, który pomału zaczyna się pojawiać w tych historycznych zacieśnieniach stóp procentowych, w sumie większości banków centralnych. Tym elementem jest osłabienie koniunktury, spowolnienie, z racji tego, że wysokie stopy procentowe zaczynają, mimo że tego nie widzimy po inflacji, a chcielibyśmy zobaczyć, zaczynają powoli przynosić pierwsze efekty. Efekty w postaci niekoniecznie spadku, drodzy Państwo, inflacji, ale efekty w postaci gorszych danych z rynku pracy czy sygnałów dotyczących spowolnienia, co obserwowaliśmy w ubiegłym tygodniu, szczególnie po wskaźnikach PMI, czyli wskaźnikach, które pokazują kondycję przemysłu bądź usług. PMI były publikowane zarówno dla dwóch tych sektorów, zatem znamy mniej więcej oczekiwania menadżerów, oczekiwania właścicieli wobec firm, oczywiście wobec najbliższej przyszłości. PMI to jest dosyć szeroki wskaźnik, dlatego nie chcę go za bardzo teraz omawiać. Natomiast żeby nakreślić to, co się zadziało, nakreślmy to właśnie w ten sposób, że na razie to, co nam pokazuje rynek, to jest działanie stóp procentowych nie na inflację, a na spowolnienie gospodarcze. I takie obawy dokładnie wczoraj wyraziła Rada Polityki Pieniężnej, podwyższając stopy procentowe o 50 punktów bazowych. Na Telegramie, drodzy Państwo, wczoraj, zaraz może znajdę tą notkę, bo sporo informacji wczoraj publikowałam. Tak, mam tą notkę. Na Telegramie wczoraj rozpisaliśmy, tylko Państwo za mną nie widzą, dlatego na chwilę się przesunę. Na Telegramie, drodzy Państwo, rozpisaliśmy w pewien sposób decyzję, która miała zapaść i zapadła wczoraj, dotyczącą tego, jak to może się rozłożyć. I faktycznie mniejsza podwyżka, o której pisałam, czyli ta podwyżka, drodzy Państwo, wyrzucimy to, czyli ta podwyżka, drodzy Państwo, tutaj jak widzicie, mniejsza podwyżka poniżej 50 punktów negatywnie wpłyną, może negatywnie wpłynąć na notowania dolara, na notowania złotego. I tak też się stało. Ciężko było też przewidzieć dla większości rynku, jak będzie wyglądał ten element podwyżki. Z racji tego, że, drodzy Państwo, jakbyśmy spojrzeli na konsensusy rynkowe, sięgnęły one 75 punktów bazowych. Bardzo śmiałe analizy mówiły nawet o podwyżce 100 punktów bazowych, biorąc pod uwagę inflację, która wyszła w ostatnim odczycie rekordowa, mianowicie 15,6%, ale doskonale o tym Państwo pamiętają, rekordy inflacji bardzo zapadają w pamięć, więc łatwo jest w miarę to wszystko sobie w głowie poukładać. Na stronie Narodowego Banku Polskiego jeszcze nie ma projekcji bieżącej. Mamy taki ładny model ekonomiczny, natomiast chciałam go tylko Państwu pokazać, żeby przedstawić, w jaki sposób, jakim modelem Narodowy Bank Polski prognozuje inflację, prognozuje większość wskaźników w swoich projekcjach. Natomiast projekcje pokażą się dopiero dzisiaj. Jedyne, na czym możemy się oprzeć, to na tych starych dotyczących 11 marca, także nie będziemy tego omawiać, bo będą one nieaktualne. Natomiast biorąc pod uwagę wczorajsze posiedzenie, z pewnością, wręcz stuprocentową jestem przekonana o tym, że zobaczymy bardzo sporą rewizję, nie mówiąc tutaj potężną, w kontekście prognoz gospodarczych, między innymi wzrostu PKB oraz inflacji. Ciekawa jestem, drodzy Państwo, w jaki sposób rozłożą się właśnie te projekcje inflacyjne, bo o ile o PKB wiadomo, że będzie już dużo gorsze, wiadomo, że te prognozy będą dużo gorsze dla Polski, bo jeżeli przy historycznej inflacji Narodowy Bank Polski, Rada Polityki Pieniężnej decyduje się na podwyżkę 50 punktów bazowych, co i tak jest dosyć sporą podwyżką, ale mniejszą niż oczekiwali inwestorzy, mniejszą niż oczekiwał rynek, to jest już jasny sygnał do tego, że na razie to tempo może delikatnie spowolnić w najbliższych miesiącach, z racji tego, że <laughs> Rada Polityki Pieniężnej bardziej obawia się spowolnienia gospodarczego niż przetrzymania już i tak potężnie wysokiej inflacji. Także tyle, jeżeli chodzi o nasze podwórko. Złoty, drodzy Państwo, patrząc sobie na wykresy, może właśnie się przetransferujemy jeszcze na szybko, zobaczymy, co tam słychać na <clears throat> złotym, a słychać pewnie dosyć dużo. Jak widzicie, wczoraj praktycznie, tu mamy notowanie do dolara, praktycznie nie drgnął. Utrzymane to jest na poziomie 4,70 w obliczu do dolara. No wczorajsze gdzieś tam dane Rady Polityki Pieniężnej tylko podtrzymały ten trend. I drodzy Państwo, to co sobie mówiliśmy jeszcze jakiś czas temu w kontekście właśnie złotego, że on w pewien sposób dyskontuje to, co się stanie z większym wyprzedzeniem. Zobaczcie, że praktycznie, no żeby tutaj nie oszukać, od końcówki czerwca, załóżmy od tego 30 czerwca, to co tu mamy, ten ruch na złotówce był jednostajny do góry, także w dużej mierze rynek pozycjonował się pod to, że te podwyżki już nie będą tak efektywne, już nie będą tak efektowne i to nie będzie już jeden punkt bazowy, tylko faktycznie będą one mniejsze. Co do dolara, to jest trochę, można powiedzieć, łagodniejsza sytuacja, natomiast dużo gorzej w moim odczuciu wygląda to w stosunku do euro. Dlaczego, drodzy Państwo, w stosunku do euro? Złoty do euro, <clears throat> inaczej, za euro musimy obecnie zapłacić 4,78. No tutaj na platformie mamy te kwotowania trochę szersze. Natomiast do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że dysproporcja, drodzy Państwo, między euro, między strefą euro i stopami procentowymi, między strefą euro a stopami procentowymi w Polsce jest potężna. Dysproporcja między nami jest olbrzymia, na korzyść oczywiście złotego. Natomiast to jest tylko takie bardzo ogólne stwierdzenie, bo musielibyśmy tutaj wziąć gospodarki, prognozy, projekcje, wzrost, podaż i tak dalej, i tak dalej, deficyty różnego rodzaju, dane dotyczące konsumenta, my tego brać nie będziemy. Natomiast biorąc pod uwagę to, ta dysproporcja się poszerza. W strefie euro czeka nas jeszcze jedna podwyżka, więc pytanie, co w obliczu, kiedy strefa euro dopiero będzie podwyższać stopy procentowe, natomiast w Polsce one są już wysokie, gdzie nadal realna stopa procentowa jest mocno ujemna. Natomiast gdzie te notowania się znajdą? Pamiętam, że podczas kawy z Finmexem padło pytanie, czy euro może z powrotem osiągnąć wobec złotego poziom 5 zł i powiem, drodzy Państwo, że ciężko jest nie zakładać, że ten scenariusz jest całkiem prawdopodobny. Choć <clears throat> wiadomo, że te 5-złotowe wybicie było takim historycznym pikiem. Natomiast patrząc przez pryzmat tego, co się dzieje, tego, że słabnie u nas konsument, słabnie u nas produkcja, słabnie u nas trochę sektor usługowy, choć jeszcze nie tak, jeszcze tego tam nie widzimy. Inflacja jest bardzo wysoka. Już Rada Polityki Pieniężnej zastanawia się nad tym, czy nie wypłaszczyć trochę tych podwyżek w obliczu spowolnienia, które może nadejść. W moim odczuciu już nadeszło spowolnienie, natomiast dalej, drodzy Państwo, jesteśmy na takim zakręcie w postaci stagflacji, także no nie wygląda to za ciekawie. Wczoraj, myślę, że ze wczorajszych doniesień przejdziemy już bardziej do ogólnego rynku. Warto powiedzieć, że wczoraj mieliśmy bardzo burzliwy dzień. Dzień, który myślałam, że będzie bardzo burzliwy na funcie, natomiast jeszcze nie jest. Premier Wielkiej Brytanii Boris Johnson podał się do dymisji, wziął rezygnację. Większość ministrów z jego rządu również złożyło rezygnację z obecnych stanowisk. Pierwszym był minister zdrowia, ale to było jeszcze z 2 dni temu. Natomiast wczoraj poznaliśmy oficjalną informację o jego rezygnacji w związku z aferą związaną z jednym z uczestników jego rządu. Natomiast nie będziemy nad tym szerzej się rozwodzić, bo rynku nie interesuje za bardzo powód, tylko fakt, a faktem jest jego rezygnacja. Myślałam, że na funcie będziemy mieli większą taką jazdę do dołu, natomiast dane, które wczoraj wyszły, dane dotyczące, drodzy Państwo, zatrudnienia i dane dotyczące minutek z Europejskiego Banku Centralnego w dużej mierze trochę przyćmiły to wydarzenie. Zatem funt, myślę, że długoterminowo raczej nie powinien iść w stronę tego, że zmiana polityczna jest wielką zmianą na funcie. Oczywiście może, natomiast w dużej mierze, jeżeli to na krótki termin nieszczególnie wpłynęło, to śmiem trochę twierdzić, że nie wpłynie również na średni termin. Zobaczymy, jak to się wszystko rozłoży, bo jeżeli będą doniesienia o konieczności przyspieszonych wyborów i tak dalej, i tak dalej, być może to wpłynie na funta, natomiast na tą chwilę stanowisko Borisa Johnsona jest jednoznaczne, pozostanie on do końca wyboru nowego przewodniczącego, także tutaj no nie dziwię się, że ten funt tak trochę lakonicznie, nudno i bez większych wolumenów do tego podszedł. Biorąc pod uwagę jeszcze dzień wczorajszy, myślę, że warto o tym powiedzieć, że mamy kolejny wzrost zapasów ropy w Stanach Zjednoczonych i to, co jest dla nas ważne, tak na dobrą sprawę, to jest to, drodzy Państwo, że to odbicie, które się wczoraj wyklarowało, odbicie na rynkach jest spowodowane dwoma rzeczami. Raz, małą obawą o to, że ropy może zabraknąć, bo na razie dane dotyczące ropy są całkiem niezłe, choć wiadomo, że jest to tylko krótkoterminowy pik. Druga sprawa, To jest ten powód recesyjny, który widzieliśmy po Radzie Polityki Pieniężnej, że ona już zaczyna się wycofywać z większych podwyżek pod kątem tego, że spowolnienie może być większym zagrożeniem bądź potencjalna głębsza recesja niż przekroczenie już rekordowej inflacji drugi czy trzeci raz. Wstępne dane, drodzy Państwo, wczoraj o zasiłki dla bezrobotnych, dane z rynku pracy ze Stanów Zjednoczonych wcale nie były takie obłędne. Z jednej strony wyceniają możliwość prowadzenia dalszych podwyżek, jednak pokazują już delikatny to znaczy no, nazwijmy to delikatny na razie, spadek zatrudnienia, czyli zaczynamy w pewien sposób obserwować także spowolnienie na rynku pracy, co nie jest dobrym znakiem dla Rezerwy Federalnej, która chciałaby trochę niekonwencjonalnie powyżej neutralnej stopy zacieśniać. Także ten miks danych, który teraz się kreuje, z jednej strony mówi zacieśniajcie dalej, bo jest problem z inflacją, z drugiej natomiast już nam tutaj dzwoni dzwoneczkiem, że jeszcze trochę, a może nastać spory problem gospodarczy w postaci stagflacji, a później może i dalej idąc recesji. Także jest naprawdę ciekawe to środowisko makroekonomiczne, na razie nas nie rozpieszcza i raczej <laughs> rozpieszczać nie będzie. Zerknijmy sobie, drodzy Państwo, na dzisiejszy kalendarz, bo również jest dzisiaj dosyć ciekawie. Jak co piątek po ADP wychodzi raport NFP, czyli zmiana zatrudnienia na rynku pracy miejsc poza rolnictwem. Także godzina 14:30 stopa bezrobocia NFP ze Stanów Zjednoczonych, bardzo istotne odczyty, zmienności na pewno nam nie zabraknie. O 14:30 dodatkowo jeszcze mamy zatrudnienie oraz zmianę zatrudnienia, stopę bezrobocia z Kanady, również 14:30. O 13:55, tak jeszcze przed wszystkimi tymi raportami z rynku pracy, będzie się wypowiadała szefowa Europejskiego Banku Centralnego, pani Lagarde. No i tak na koniec dnia, jeszcze o godzinie 17 na zamknięcie rynku mamy przemówienie członka Rezerwy Federalnej Williamsa. No i tutaj spodziewamy się minimalnego odniesienia do wczorajszych danych, natomiast zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie w przysłowiowym praniu. Rentowności wczoraj podskoczyły. Ten dzień był całkiem dobry dla rentowności. Sporo zresztą banków inwestycyjnych wczoraj wydało sporą ilość rekomendacji wobec euro. Widząc potencjał w tym, że ono może się umocnić, o czym my mówiliśmy sobie na kawie z Finmexem, czego zachęcam dalej do obejrzenia, bo jest to całkiem ciekawy temat, który tam poruszyliśmy odnośnie euro i dolara. Natomiast to, co zauważyły banki centralne, to to, że euro dalej ma potężny potencjał do tego, by się umocnić. I wyszło już kilka rekomendacji wczoraj i dzisiaj dotyczących między innymi euro-dolara, euro-funta, no i euro wobec walut z antypodów, czyli Australijczyka i Nowozelandczyka. Idźmy sobie jeszcze do futuresów, odświeżymy, żeby były świeże, natomiast biorąc pod uwagę futuresy wczoraj, indeksy trochę nam odreagowały z racji bardziej pozytywnych nastrojów. Dzisiaj futuresy na czerwono, czyli to otwarcie Na razie wygląda dosyć mizernie. Ropa delikatnie się podniosła wczoraj, ponad poziom 100 dolarów. Najbardziej na razie osłabia się gaz, choć tutaj dla niego prognozy są całkiem, całkiem optymistyczne, biorąc pod uwagę być może duży uszczerbek znaczy duży uszczerbek to może złe określenie, w to, że ten popyt na gaz w najbliższym czasie może być dosyć duży. Z racji i Nord Streamu, i tego, że Norwegia ucięła trochę eksportu do Europy, znaczy trochę, <laughs> trochę to jest bardzo optymistyczne stwierdzenie, ucięła 50% eksportu do Europy tego gazu. Jak wyglądają waluty? Na razie euro góra, jen góra, Australijczyk, Nowozelandczyk, czyli waluty z antypodów dół. Tutaj nie za bardzo. No to otwarcie, no można powiedzieć, że jest takie trochę byle jakie, bo z jednej strony, drodzy Państwo, tej zmienności mamy na razie niewiele, ale bez obaw w ciągu dnia na pewno więcej nadejdzie na rynki. Nasze waluty, nasze złotówki sobie omówiliśmy. Nieaktualna już staje się prognoza, nasza analiza wobec Nowozelandczyka, bo zobaczcie, że my sobie analizowaliśmy to w tym miejscu, on już odskoczył od tego poziomu, czyli to zostało przerealizowane, zatrzymał się na oporze, znowu podszedł, znowu odskoczył nam od tego poziomu. No i zobaczcie, drodzy Państwo, że no, na tą chwilę poziom oporu, czyli ten nasz opór stał się wsparciem, natomiast strefa podaży, ona już była niereaktywna w tym miejscu, natomiast widać, jeszcze zgromadziła się tutaj większa ilość niewykorzystanych zleceń sprzedających, która pociągnęła to niżej. Na tą chwilę jest to analiza już nieaktualna, także my ją sobie stety, niestety wyczyścimy. Waluty z antypodów dzisiaj mogą trochę też odreagować na bazie lepszych nastrojów, natomiast nie muszą. Zobaczmy sobie, jak wygląda złoto. Złoto wczoraj miało takie swoje 5 minut. Myślałam, że wybije choć minimalnie ponad jakikolwiek poziom techniczny, natomiast tak się nie stało. Mimo lepszych nastrojów nie pomogło one złocie, żeby trochę zyskać wobec dolara. Dalej na poziomie 1742 dolarów za uncję, dokładnie 550. Nie ma tu za bardzo jakich technicznych poziomów, drodzy Państwo, wyznaczać, bo na razie techniczne poziomy nakreśla nam ostatni ruch spadkowy, czyli silny poziom popytowy przy 1733 oraz poziom takiej pierwszej podaży przy 1747. Dokładnie tutaj on nie został naruszony, nie został jeszcze przetestowany, oraz wyższy poziom już dosyć głęboko przy 1765. Co by musiało się stać, żeby złoto ruszyło? No trochę przede wszystkim musiałoby wejść nam, drodzy Państwo, ryzyka na rynki, ryzyka, którego nie da się na już wycenić w dolarze, obligacjach czy w jenie. Euro-dolar dzisiaj trochę odskakuje, blisko istotnego poziomu. On przetestował na tą chwilę swój poziom taki pierwszego popytu, czyli akumulacji zleceń kupujących, które tutaj delikatnie ten ruch wyciągnęły, tu na razie wyciągają. Miejsce, gdzie euro-dolar może się umocnić, to jest miejsce, no tak de facto pierwszy taki przystanek to jest 1,02205.
czyli już powyżej takiego poziomu psychologicznego 1,02, bo już jesteśmy poniżej. Sporo już osób krzyczy, że tam zmierzamy do parytetu, natomiast zmierzamy na razie do podwyżki w strefie euro i zobaczymy, jak ona porozkłada, przetasuje ten rynek. Wyższy natomiast poziom popytu, podaży, przepraszam, to jest dopiero 1, no, z 50 pipsów wyżej. 1,0227. Także tutaj docelowo to euro może nam podskoczyć przy lepszych nastrojach. Na razie dolar umacnia się wobec franka. Funt radzi sobie dosyć kiepsko, ale patrząc przez pryzmat pary walutowej euro-funta, która pokazuje nam w pewien sposób to, co się tam dzieje, to euro może dzisiaj nam trochę podskoczyć jeszcze wyżej. Zobaczmy, czy mam gdzieś eurofunta pod ręką. Jak nie mam, to za chwilę, drodzy Państwo, otworzę, bo to całkiem fajnie tutaj widać, w jaki sposób ten rynek się kształtuje, pomimo tych nastrojów risk off na rynku, szczególnie wobec funta, to te euro trochę nam zyskuje. Także to może być też ciekawa para do rozegrania, kiedy mamy słabnącego funta i całkiem przyjemne perspektywy podwyżek w strefie euro. Dolar do jena trochę się umacnia z racji rosnących rentowności. Tu na razie tych stref nie widać za dużo. Wczoraj trochę jazdy zaliczyło euro wobec jena. Ten jen radził sobie całkiem, całkiem słabo, nie najlepiej. Strefa podażowa, jaką tu możemy sobie wyznaczyć, to jest 163 846, natomiast strefa takiego pierwszego popytu, gdzie może być jeszcze jakaś pula niewykorzystanych zleceń, to jest miejsce to, no tu się nam kreuje jakieś nowe, natomiast je na tą chwilę pominiemy. USD CAD bez większego szału odreagowuje trochę ostatnie spadki te w postaci nastrojów risk off, natomiast jeżeli chodzi o indeksy, one dzisiaj na otwarciu trochę gorzej, pomimo wczoraj rosnącej trochę sesji, no bo jakby nie patrzeć, zbliżyliśmy się do tego poziomu 12 904, czyli tego w miarę optymistycznego poziomu, w którym mówiłam, że jest tutaj miejsce do tego, by to wyciągnąć, natomiast większość indeksów na tą chwilę tak wygląda. Dzisiaj jest piątek i trzeba to wziąć pod uwagę, że część inwestorów może pod koniec tygodnia wychodzić z pozycji. Także drodzy Państwo, dziękuję serdecznie za udział w naszej dzisiejszej analizie. Zapraszam w poniedziałek. Miłego i spokojnego weekendu. Do zobaczenia.